Damian Wziętek, witam serdecznie. Dana jest następująca funkcja. Pochodna sumy to suma pochodnych. Pochodna x do potęgi trzeciej jest równa trzy x do potęgi drugiej. Pochodna x do potęgi drugiej jest równa dwa x do potęgi pierwszej, czyli dwa x. Stała przed pochodną dwa x razy trzy daje nam sześć x. Pochodna x jest równa jeden razy pięć daje nam pięć. Pochodna stałej jest równa zero. Dziękuję.